Witam wszystkich. Na samym wstępie chciałbym Wam bardzo podziękować za Waszą obecność pod naszymi filmami oraz podziękować za wszystkie komentarze i wskazówki, które przekazaliście nam w celu coraz lepszego budowania tego, co wspólnie udało nam się stworzyć. Wspólnie, ponieważ przede wszystkim Wy jako odbiorcy naszych filmów od zawsze byliście najlepszą inspiracją do tworzenia tego, co dotychczas udało nam się wykonać. Jest mi niezmiernie miło, że doceniliście nasze działania, byliście z nami od wielu lat i na stałe zagościliście przed ekranami telewizorów, telefonów oraz komputerów i oglądaliście nasze poczynania nad wodą. Mówię nasze, ponieważ mimo że ten materiał dotyczy jedynie mnie, to tak ogólnie chciałbym podziękować nie tylko w swojej osobie, ale również za osoby, które w rozwoju tego kanału albo uczestniczyły, lub też nadal uczestniczą. Projekt, jakim jest Akademia Feedera, będzie się rozwijał już bez mojego udziału. Podjąłem tą decyzję z pełną świadomością i z konieczności dalszego rozwoju zawodowego. Po prostu nie będę mógł już dać z siebie pełni możliwości, aby tak samo dobrze dzielić się z Wami pasją federowania. Na pewno nieraz zagoszczę jako gość w filmach od innych twórców, natomiast na ten moment potrzebuję zrobić sobie dłuższą przerwę i skoncentrować się na innych rzeczach. Po prostu muszę odpocząć od nagrywania czegokolwiek. Nagrywanie dla Was filmów mi osobiście zawsze sprawiało bardzo dużą przyjemność, zatem podejrzewam, że gdzieś kiedyś e, pojawię się być może na stałe, tworząc coś swojego, własny kanał, natomiast na ten moment nie jestem w stanie określić, kiedy to w ogóle nastąpi. Wszystko wyjdzie w praniu, natomiast ja osobiście wierzę, że ten kanał przetrwa i będzie miał się dobrze w rękach drugiego Marcina. Na ten moment wszystko. Tak jak wspomniałem, ja nie żegnam się z Wami na zawsze, żegnam się tylko z kanałem i projektem Akademii. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za kilka wspaniałych lat, które i mi, i Wam pomogły się rozwinąć wędkarsko. Do szybkiego zobaczenia.